Dzisiaj w Ewangelii obejrzymy scenę, w której Jan Chrzciciel zostaje pozbawiony życia przez ucięcie głowy. Zawsze jak czytam tę scenę, czytam ten fragment Ewangelii, to przypomina mi się książka Święty i Diabeł, gdzie Jan Maria Vianney robi specjalną kaplicę, w której jest napisane: Jan Chrzciciel stracił dla tańca głowę, czy przez taniec głowę. Moi drodzy, tutaj nie chodzi o to, że taniec jest zły. Chodzi o to zapatrzenie w ciało. Herod był w stanie za ten taniec oddać połowę swojego majątku, połowę królestwa. Czy jest w moim życiu jakaś taka sprawa, jakaś taka rzeczywistość, za którą mogę oddać połowę mojego życia? Czy jestem od czegoś tak zależny? Czy to od ciała, czy to od żądzy, czy to od czegokolwiek innego? Czy jest coś dla mnie na tyle ważne, że jestem w stanie dlatego poświęcić głowę Jana Chrzciciela, czyli głos proroka, który mówi do mojego serca: nawróć się, zejdź z tej błędnej drogi. Czy są w moim życiu takie rzeczywistości, które są cenniejsze niż spotkanie z żywym Bogiem, niż spotkanie z żywym Słowem, niż spotkanie z tym, który daje mi szansę odmiany mojego życia? Bo przecież są wśród nas ludzie, którzy tak jak święty Jan Chrzciciel przychodzą do nas i mówią: nawróć się. Czy może ich składamy w ofierze za to, żeby nam było przyjemnie? Czy moja przyjemność jest dla mnie ważniejsza niż to, co mówi do mnie Bóg? Moi drodzy, to jest niesamowicie ważna sprawa, żeby nazwać te rzeczy. Możesz spróbować dzisiaj zastanowić się, może wieczorem przy rachunku sumienia, co dla mnie było ważniejsze niż Bóg. Może odłożysz modlitwę dla jakiejś rzeczy. Może będziesz dla kogoś niemiły i nie zobaczysz w nim drugiego człowieka, brata, siostry. Nie będziesz żył według przykazania, które dał nam Bóg, przykazania miłości. Są to miejsca, w których jeszcze trzeba nad sobą popracować, gdzie trzeba zauważyć, że jestem w stanie tę osobę, tę modlitwę poświęcić dla czegoś konkretnego. Najczęściej jest to mój zysk. Życzę Wam dobrego dnia. Do zobaczenia.